Od prawie siedmiu lat ten symbol polskiej nekropolii był zasłonięty. Teraz kamienne lwy tułacze strzegące wejścia na cmentarz obrońców Lwowa ujrzały światło dzienne.
Ukraińska strona zrobiła gest dobrej woli. I teraz oglądamy nasze lwy, bardzo cieszymy się z tego powodu, że oni są tutaj na tym miejscu, że, że właśnie byli, skąd pochodzą.
Kiedy dowiedziałam się o tym, że zostały otwarte, odsłonięte, było bardzo wielkim zaskoczeniem dla nas, dla wszystkich. Teraz w tej chwili, kiedy już lwy są na swoim miejscu, dla każdego Polaka, dla każdego lwowianina jest to bardzo wielkie wydarzenie.
Ми дуже хотіли відвідати
Przeczytaliśmy w wiadomościach, że zostały odsłonięte posągi lwów na polskim cmentarzu. Pomyśleliśmy, że czas je zobaczyć, bo były zasłonięte.
Пам'ять добра чи
Te pomniki to pamięć o minionych wydarzeniach. U nas w Charkowie najeźdźca ostrzelał cmentarze, w tym również i polski memoriał.
Лев – це вільний звір.
Lew to wolne zwierzę.
І те, що лев тепер вільно дивиться на вільну Україну, на вільну Польщу, це важлива подія об'єднання наших близьких і в, в, в таких складних періодах, які ми пережили.
To, że lwy patrzą teraz swobodnie na wolną Ukrainę, na wolną Polskę, jest ważnym wydarzeniem dla obu naszych państw, tak bardzo sobie bliskich. Mieliśmy trudne okresy w naszej historii, ale musimy być razem. Mamy wolną Europę, wolne narody i wolne lwy.
W latach trzydziestych dwudziestego wieku na terenie nekropolii odsłonięto pomnik chwały, którego strzegły dwa kamienne lwy. Na jednym z posągów znajdował się napis „Zawsze wierny”, na drugim „Tobie Polsko”. W czasach sowieckich napisy zostały usunięte, a posągi lwów wywiezione z cmentarza. Kamienne lwy powróciły na swoje miejsce w grudniu dwa tysiące piętnastego roku. Kilka dni później posągi zostały jednak zasłonięte paździerzowymi płytami. Teraz decyzję o odsłonięciu lwów na cmentarzu Orląt Lwowskich podjął mer miasta Andrij Sadowyj.
Lwów jest symbolem miasta i w czasach wojny każdy lew ma być aktywowany i musi bronić naszą niepodległość. A dzisiaj my walczymy za niepodległość Ukrainy, Polski, Unii. Dlatego wszystkie lwy jest otwarte i wszystkie lwy walczą za naszą i waszą swobodę. To jest taki pierwszy krok. Ja jestem przekonany, że on jest ważny i nie wiem, jaka będzie reakcja, ale ja dziękuję wszystkim Polakom, którzy dzisiaj razem z nami, bo to jest momentum naszego życia. Różne było. Ciężkie czasy były sto, dwieście, trzysta lat temu, ale teraz jesteśmy razem.
Brat do brata, siostra do siostry. Jak wy pomagacie nam w Polsce, tutaj, cenimy to.
Ten ważny gest w historii polsko-ukraińskich stosunków widzą też polskie władze. Sprawę odsłonięcia lwów skomentowali między innymi premier Mateusz Morawiecki, wicepremier, minister kultury i dziedzictwa narodowego Piotr Gliński czy szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Michał Dworczyk.
Lwy, które były symbolem też wielu bolesnych relacji polsko-ukraińskich. Dzisiaj na Ukrainie jest wojna, dzisiaj Ukraina broni się przed agresją rosyjską. Polska jest krajem, który w pełni się zaangażował w pomoc Ukrainie od pierwszego dnia wojny i cieszymy się, że ten bardzo trudny czas ma ten pozytywny wymiar, jeśli można tak powiedzieć, że udaje nam się te nawet najbardziej bolesne sprawy zamykać.
Wojna Rosji przeciwko Ukrainie pokazała, kto jest przyjacielem, a kto wrogiem, mówił wielokrotnie prezydent Wołodymyr Zełenski. Powtórzył to też mer Lwowa, podejmując decyzję o odsłonięciu posągów. To właśnie Polska pozostaje prawdziwym przyjacielem Ukrainy, dostarcza jej broń, pomoc humanitarną i inne wsparcie. Schroniła już ponad trzy miliony uchodźców z napadniętego kraju.